Starzy, młodzi, zawodowcy i amatorzy. Razem blisko cztery tysiące biegaczy w przebraniu Świętych Mikołajów pobiegło ulicami Torunia. Przy okazji zmierzyli się z rekordem Guinnessa. Przez ponad dwie godziny ulice miasta stały się biało-czerwone. Dwunasta edycja Półmaratonu Świętych Mikołajów przyciągnęła rekordową liczbę zawodników. Impreza miała charakter charytatywny, ale przed uczestnikami postawiono jeszcze jedno zadanie – bicia rekordu Guinnessa w tak zwanych pajacykach. Prawie cztery tysiące toruńskich biegaczy w ramach rozgrzewki podskakiwało, robiąc pajacyki, bijąc tym samym rekord ustanowiony przez Japończyków, których było zaledwie tysiąc dwieście. Biegaczy przywitał prezydent Torunia Michał Zaleski.
Witajcie w Toruniu, mieście, które ma czerwono od pięknych Mikołajów, ale przede wszystkim to piękne wasze serca, że, że chcecie biec w tym biegu charytatywnym, że chcecie pokazać, jak można poprzez swój bieg zaoferować coś innym. Bardzo za to dziękujemy. <clears throat> Zapewne pamiętacie, że wczoraj największy obywatel Torunia, który stoi tutaj na pomniku, Mikołaj Kopernik, miał imieniny. A więc jemu także poprzez swoją obecność składamy wielki hołd. Cieszę się, że jest tyle osób, które przyjechało do Torunia, ale są oczywiście także torunianie. Ten bieg to wielkie, radosne święto biegania. To także radosne święto wielu tysięcy ludzi, którzy chcą pokazać, jak można być ze sobą razem, jak można pokonać trudności i jak można sławić miasto Toruń na wszystkich antenach, wszystkich telewizjach i przede wszystkim własnych sercach. Przyjeżdżajcie za rok. Organizatorzy, Stowarzyszenie Maraton Toruński na pewno przygotuje kolejne piękne wydarzenie, jakim jest Bieg Świętych Mikołajów w Toruniu. Szczęśliwego biegu!
Część z oficjeli złożyła nawet pewne deklaracje.
Witajcie moi drodzy, dwa zdania. Cieszę się ogromnie, że mogę tutaj być z, wa- z wami i obiecuję, że jeśli za rok, a na pewno ten bieg się odbędzie, to spróbuję pobiec także tak jak wy. Życzę wszystkim, abyście tak jak dzisiaj tutaj stoicie, dobiegli do mety i to w dobrej formie oraz z uśmiechem na ustach, jak na Świętych Mikołajów przystało. Wszystkiego dobrego, dobrych wyników, dobrej zabawy.
Ponad cztery tysiące biegaczy przebranych w charakterystyczne czerwone stroje i świąteczne czapki biegło w niedzielę w tradycyjnym półmaratonie. Wśród uczestników byli głównie mieszkańcy regionu, ale nie zabrakło też gości z całej Polski, a nawet amatorów lekkiej atletyki z zagranicy. Tak jak w ubiegłym roku, trasę wytyczono tak, by eksponowała nowe inwestycje miasta. Wtedy biegacze byli między innymi na Nowym Moście. Teraz spotkali się na mecie przy hali przy ulicy Bema. Półmaraton wygrał Damian Kabat ze Starogardu Szczecińskiego. Drugi na mecie był Adam Nowicki z Gostynia. Najlepszymi torunianami okazali się Kamil Nartowski, siódmy w klasyfikacji, i Kamil Leśniak, który był dziesiąty.
Wiadomo, w grupie się biega o wiele raźniej, o wiele lepiej, o wiele szybciej. Ten trening minął.
No cieszymy się, że mogliśmy razem pobiegać, tutaj uczestniczyć w tej e, pięknej imprezie, tak? Znaczy rywalizacja, tutaj nie można grać o rywalizację, bo tak jak kolega mówi, zrobiliśmy dobry trening. Nie, akurat dzisiaj nie. Są ważniejsze imprezy może na to, żeby się ścigać. Ta dobra, no, no wiadomo, tutaj większość trasy jest po, po terenach leśnych. No, są też miękkie momenty, gdzie jest dużo piachu, ale ogólnie się biegało dobrze, tak jak mówię, treningowo, także jest dobrze.
Właśnie koledzy mówią, wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie, naprawdę bardzo dobry trening wykonany, bieg po prostu na luzie, czuliśmy się dobrze, nigdy nie byłem w Toruniu, więc mam nadzieję, że pozwiedzałem miasto. Eee, super miasto, super ludzie. My właśnie chcieliśmy przebiec to dla ludzi, dla tutaj wszystkich zebranych. Oczywiście to był bieg mikołajkowy, to wszystkim życzę udanych Mikołajków, super prezentów i szczęśliwego Bożego Narodzenia.
Na zakończenie najlepszej biegowej imprezy w kraju najlepsi otrzymali prezenty z rąk Świętego Mikołaja, a na wszystkich uczestników czekała gorąca grochówka. Bieg był okazją nie tylko do aktywnego spędzenia czasu, ale również do pomocy dzieciom. Pieniądze zebrane podczas półmaratonu przeznaczone zostały na paczki dla wychowanków domów dziecka.